Powiem wam w tajemnicy, że jak teraz odpalałem sobie Europkę, to miałem na dole ekranu w trakcie ładowania y, napis, że zabieranie zbyt wielu prowincji może mieć swoje konsekwencje w postaci overextension i, i, i już chciałem wysłać y, maila Paradoksowi, że, że oni nie znają mojej potęgi. Oni jeszcze nie znają mojej potęgi! Możecie się pochwalić, ile najwięcej mieliście overextension, bo ja chyba miałem najwięcej, coś około dwieście dwadzieścia, coś ten deseń. E, ale to jeszcze było jak, na jakichś starych patchach i to było coś w Azji? Nie pamiętam, jak, jakiejś takiej zasadzie. Jeszcze mi pamiętam, że Ming wtedy był gówniany. W sensie nie było Mingu. <laughs> Jakoś na tej zasadzie to było. Dobra, mniejsza o to. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem z wami Króliczka. E, To jest Europa Universalis cztery, wszystkie D L C-ki, Iron Man, dwa achievementy, jeden zrobiony na podbój Bahamisu, e, a na podbój połowy świata jesteśmy w trakcie. Nie wiem, co my dzisiaj mieliśmy robić, ale wiem, że potrzebujemy generała. I o Argo trzy jeden dwa. No, no. To nie będzie żaden Umumunator, tylko to będzie kolejny szlachetny wspierający, który... O, tu mamy szlachetnego wspierającego. A, ostatnio... Ty, no właśnie, przecież ostatnio mi skraszowało, bo chciałem kogoś z komentarzy gra, da, da, dać jako generała, a teraz dajemy jako wspierającego i proszę, bo... O, no ziomek manewra takiego walnął, ale po co mi ten manewr? Serio, manewr rzadko mi się wydaje jest dobry, są lepsze rzeczy. Jak nie pamiętacie, co ostatnio robiliśmy, to, to co się ostatnio robiło, to warto sprawdzić, co macie sklejmowane i z czym macie trusa. Chyba Gujarata chcieliśmy przeatakować. Do którego mamy trusa? Maj tysiąc dziewięćset... Okej, spoko, możemy poczekać, możemy poczekać. Bo to jakieś koalicje się... O kurwa, dwieście osiem, Delhi będzie. O kurwa, Delhi będzie... O jak <laughs> my będziemy mieli koalicję. Musimy teraz permanentnie ze wszystkimi wal... Ej, to jest mój papet? Jezus, jaki on jest wielki, potężny. Jezus, papecik kochaniutki. O Jezus, co, coś pięknego stworzyliśmy. My musimy już tu permanentnie ze wszystkimi <laughs> wojować. Cały czas. Rób od razu claimy na tych panów. Tu wycofaj tego dyplomatę. E, bo, <laughs> bo koalicja walnie. Jak się skończą trusy, trzeba wchodzić. Żeby, no, widzę, że Gujarat upada. E, ale tak czy siak wejdziemy. Znaczy on tu widzę, że walczy, ma jakieś dwie wojny, ale to nie są wojny przeciwko niemu. On po prostu jako sojusze odpowiedział. Także spokojnie. Ty tutaj dalej odkrywaj. E, kolonializmy, właśnie. One się rozszerzają, rozszerzają się kolonializmy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kolonializm udało się łatwo przyjąć de facto. Misjonary stref plus jeden, okej. Możemy coś nawrócić. Uuu, trzysta trzydzieści trzy miesiące. No brzmi jak plan. Um. Aha, trus, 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 trus się skończył. Ja totalen krieg. Nie. Ty, bo ty masz sojuszników, Multany i Maharę. Czym są Multany? O kurwa, Multan jest duży, a Mahara jest tutaj. Ale tam Multan też walczy, nie? Nie, Multan nie walczy. Shit. Dobra, lecimy, tam co złego może się wydarzyć. Jesteśmy potężnym imperium. Malwę możemy wezwać. O, wezwiemy Malwę. O, no już jest, już, już jest plan. Walczymy o prowincję Karanananaja. Karanananaja, go, totalen krieg. Ja, to się jakaś armia wycofuje. Dobrze, ja, totalen krieg. E, potem trzeba będzie Orissę przycisnąć.
Cały czas trzymamy sojusz z tymi dwoma gówniakami. Zwłaszcza jak Delhi nas opluło. Było tak dobrze. <laughs> Przez chwilę... Ej, złapię ich? Złapię ich. Haha, totalen Krieg, ja, totale und radikale. No i zszedłem fort. A, no dobra, i tak będziemy musieli czekać, aż oni spisują. Bo oni mają większość prowincji. Myślę, że możemy na piąteczce tą wojnę prowadzić. Myślę, że możemy spokojnie na piąteczce lecieć. Pieniążki się kończą, ale to nie jest nic strasznego. Lecimy na dwie kolonie, mamy pełno najemników, dużo fortów, dużo fortów mamy, de facto sporo fortów, a że nie mamy żadnych boostów do utrzymania tych fortów, więc będzie ciężko. Oni sobie spisują i wtedy my zdobędziemy resztę prowincji, no bo on jest jako, on nie jest majorem w tej wojnie, to po prostu jest, bo jest, no także trzeba czekać, aż oni skończą, no nic innego nie zrobimy. Przy okazji możemy Malwę spisować, o to jest plan. Yy, tylko... W sumie go, ty masz jakieś agresywne technologie, dziewiąta, u, a pa, jak chła, jak nie masz tam jakichś tych quantity z defensywnymi, ofensywnymi, o masz ofensywny, <laughs> jeden ofensywny, haha, co za ziomek, a Delhi co ma? Dyplomatyczne, defensywne, o kurwa, agresywnie. Agresja w nich wstąpi. Zniszcz te dwanaście tysięcy słoniów. Halo, co mi słonie pro... Kurwa, słonie mnie manewrują, goj te słonie. Prowadzenie wojen na piątce jest... Nie, dobra, nie, nie grajmy na piątce, bo to się jeszcze źle skończy. Tu w ogóle jakieś bunty walnęły. Tu słoń trąbą macha. Weź go goń. Bandyta ucieka. No, goń bandytę. O, mam bandytę. O Jezus. Oje, oje, o Jezus. Dobra, odbij prowincję. Od niego, od tego Multanu weźmiemy pieniądze. Przydadzą się na wprowadzenie instytucjonen. State'y coś tam skończyły marudzić. O, możesz tak zrobić. Możesz tak zrobić. Możesz tak zrobić. Yy, nie musimy tego robić. Możesz tak zrobić. Możesz tak zrobić. Możesz tak zrobić. Kurde, szkoda, że to, to co jako kupcy chyba mają być jako tacy kupcy, ale nie dają boostów do przyrostu kolonistów. A zwykli kupcy dają ci, ci, ci europejscy, także o, taksy. O, darmowe. Mi się podoba. Eee, eee, możemy? Możemy. Dobra, odpal sobie. Eee, odbijesz prowincję, pójdziesz na ich stolicę, szyb, szybciutko pisowanko. O, widzę, że ktoś już spisał. Nie, nikt nie spisał. O, ty się we mnie wbiłeś. O kurwa, jeszcze siedem tysięcy, jak ktoś się wbije, będzie przypał. Shit. Mm. Um, wygracie zanim wejdzie te siedem tysięcy. Ha, geniusze! Brawo, Jakub Adam. Dobrze, a teraz wygraj drugą bitwę ku chwale żółtego szczura indyjskiego. Dobrze, dobrze, dwie armie rozbite, ale trzeba uważać. Znaczy my mamy sobie... O, ty idziesz, czy ty dobijesz, to będzie stack wipe, bo oni się tu wycofują. Ja sobie odbijam forcik. Nie, wycofali się. Trudno. Dobra, my oczywiście tylko chcemy war repsy i pieniążki, bo nic im nie możemy zabrać. Zwasalizować ich tym bardziej nie możemy. E, także no nic nie zrobimy. A tu musimy czekać, aż się... Uuu, kolonia się zrobiła. Dobra, dawaj tu kolonię. Cyk. Daj te trzy tysiące. Aha, bo jeszcze miałem tę Indonezję podbijać. Polipka.
Cholipka. Cholipka, cholipka. Eee, eee, ta, spisowali. Jedna wojna mi spadła, ta jedna wojna mi spadła, zostały forty. Dobra, już tego... Chociaż ci oblegają, ci oblegają. Dobra, wbijajmy tu na stolicę. Łapmy tego Warscora. Go. Go, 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 go. Jeden fort starczy, dwa. Dwa, dwa na pewno starczą na pieniążki i war repsy. W sumie on mógłby być spoko sojusznikiem na ewentualne... Na potem ewentualne... O kurwa, claima zrób. Na ewentualne... A nie, nie mogę zrobić claima, to nie rób claima. Na ewentualne wojnę z Delhi. Bo tak jak zapowiedziałem, Delhi wydaje się być yy, final bossem, jeżeli chodzi o jednoczenie Indii. Także trzeba uważać. Trzeba bardzo uważać. Czy ty masz jeszcze jakąś inną wojnę? Nie miałeś ani jednej wojny, teraz masz trzy. <laughs> Hehe, totalen krieg. Ale dobrze, dobrze, jak się tłuczą w Indiach, to znaczy, że, że nas nie przeatakują, bo są zajęci wojnami między sobą. To, to, to mnie bardzo cieszy. Bardzo cieszy. No i zdobądź ten fort i, i wychodzimy z tej wojny, żeby nie pomagać naszym wrogom yy, się wzmacniać, czy coś ten deseń. Także cyk, cyk, cyk. W sumie chodź tutaj już. O, dobra. Yy, pisowanko, pisowanko, pisowanko. Przy okazji Trusa sobie z nim bijemy. czterysta dukacików. War repsy, możesz trade power, trade powera nie wyślesz. Cokolwiek. Okej, żeby trusa tylko wydłużyć. Mm, ty mi wracasz, wracasz, wracasz. Tu mamy jeszcze jakieś claimy do zrobienia. Cyk, machnij claima. Wiesz co, tego też wycofaj i go wyślemy do poprawy relacji. Na przykład z tobą, bo się obraziłeś na nas. Musisz nam płacić pieniążki. Uuu, my mamy prawie osiemset dukatów, ja nie pamiętam. Wiem, że ja nic nie buduję, ale chcę przyjąć instytucję. Muszę zobaczyć, ile może już widać, ile ona będzie kosztowała, jeszcze nie. No weź do jakiejś prowincji, chociaż jednej to boostnij. Jak to się rozszerza, halo. trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści, o, tu, tu, tu jest siedemdziesiąt. Kurde, to jest dobra prowincja, żeby ją potem boostować. Poczekamy, poczekamy, poczekamy. Mamy ten edykt na szybsze rozprzestrzenianie się, także na, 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 na spokojnie, towarzysze. Damy radę, damy radę, będzie dobrze. Militarne jesteśmy do tyłu, tu się magazynują punkty, pięćset, spokojnie, wszystko jest dobrze, nie musimy przyjmować jeszcze instytucji, tym bardziej przepłacać za technologię. Nienawidzę przepłacać za technologię. Wolę sobie obie ręce wyciąć. Uuu, hindi bunty. A chodźcie, nawracajcie, dobrze, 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 bardzo dobrze. Jaka to jest religia? O kurwa, tu już się zaczynają ciapate religie. W sensie muzułmańskie. Ty to są Sikhowie. Sikhowie mają chyba boosty do moralków, nie? Chyba tak jest. Um, o Jezus, state'y. Eee, w sumie, więc zaufam im. Ten, ten trade power plus trzydzieści trzy procent mnie przekonał. Skoro się teraz na mnie obrazili, mogę im sto pięćdziesiąt dukatów dać. Eee, dobra, macie, bo mi tak sobie obniżacie. Nie wiem, nie wiem, czy to się kalkulowało, ale niech będzie, niech będzie. Dajcie łaskę. Tu chyba dużo prowincji zabierzemy. Dużo prowincji zabierzemy dla siebie. Mm, na co teraz mamy questy? Eee, co my teraz właściwie robimy? Tu mamy dwadzieścia, dziesięć muralków, to zostawimy sobie na mingi czy inne rzeczy. Tu możemy develop capital. Eee, o, to sobie odpalimy jak ten, jak będziemy dużo budowali.
Um, czy Promoted Cultures to nie to. To przede wszystkim potrzebuję. Ok, a potem? Cavalry Combat Ability. E, raczej z tego nie będziemy korzystać. No dobra, no przynajmniej to trzeba zabrać. Kurde, ja chciałem wybrzeże, wybrzeżem lecieć. E, e, nie. A, jeszcze z tym walczę, o kurwa. W sumie, ej, to fajnie byłoby zwasalizować. Że ja mam floty. Ja nie mam floty, żeby się tam dostać. Shit, cholipka. Cholipka. A, niedobrze. Dobra, ty tutaj chodź i nawet... Ale to jest Hindi prowincja. Po co Hindi prowincja? To są nasze bunty, bo to są na, na naszej religii bunty, ale spoko. A, niech będzie. Niech sobie chodzą, tylko żebyśmy się w nie nie wbili i tyle. Mamy sześćdziesiąt jeden war score'a. Jak chciałbym sto procent war score'a może? Może sto procent war score'a? Nasz głupi sojusznik się w nie wbije. Ale do, do tego jest, jeszcze przegra z nimi. O kurwa, Truce Delhi się skończy. Jak oni zaczną mi tu majtać koalicję. Pa, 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 panie dobry dobrodzieju. Ratuje pan mnie koalicją. <laughs> Boże, oni są szaleni, to jesteś, to jesteś heretycy, heretycy, Boże, fanatycy. Biegają, wszystkich ro, ro, rozbijają w pył. Czemu ja nie mam sto procent war score'a? Tu jest jakiś fort jeszcze? Tu jest fort. O kurwa, ci fanatycy fort posiadają. No niedobrze. osiemdziesiąt jeden war score'a. Czy ja chcę pisać za osiemdziesiąt jeden war score'a? <clears throat> E, aha, tylko ja nie spisuję za sto, bo jeszcze Mahara jest na zarąbiście. Dobra, daj mi te trzy prowincje. Dobra, w dupie z tą koalicją. Yy, tu bym chciał. W sumie tak możesz zrobić, bo to się łączy, łączy się, nie? Łączy się. Takie coś bym chciał. Yy, I warrepsika na szczęście. O, warrepsik. O, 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 o. P perfecto ideale bella ciao. Dlaczego się chce ten tutaj tego, tego niby nóżkę zapuścić? Bo tu są dodatkowe kraje, z którymi będę mógł graniczyć i będę mógł im wklepać, więc będzie wesoło. Bo no, jak widzicie, jestem na razie otoczony Orissą, moim papetem i Guajratem, którego nie mogłem podbijać, także... Znaczy tu jest jeszcze opcja. Pieniążek jeszcze. O, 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 o. O, dziewięćdziesiąt osiem. Okej, okej, pieniążek na szczęście jest. Niech będzie. Niech będzie. Ha, nawet całego manpowera nie wypaliliśmy. Yy... Czekaj, czy ja coś dałem mojemu sojusznikowi? Czy ja przekaz... Czy... Czekaj. Się odwaliło. Czekaj, to są te prowincje, czy jaki grzyb? Czy on to okupował i ja mu to dałem pod okupację? Dobry Boże, a nasz Panie, co tu się właśnie odwaliło? Czekajcie, skorujmy to. Skorujmy to ręcznie.
Kararararara to jest to. Czekajcie, może inaczej, zobaczmy, czy mamy questa zrobionego. <laughs> Jedną prowincję, no właśnie kminie, że coś jest nie tak. Boże, jedną prowincję okupo... No nie, moimi sojusznikami oddamy jedną prowincję. A, nienawidzę się. Zając ty, amebo. No trudno, bywa. Happens, zdarza się. Zdarza się. Zdarza się najlepszy. Mogę już przyjąć instytucję? Tysiąc! Tysiąc sto dukatów! O kurdełkę. Aha, i te bunty Hindi. No dobra, chodźcie sobie, bo wiem, co, co oni chcą osiągnąć, jakby jesteśmy Hindu, a to są Hindu bunty, więc niech sobie biegają. Yy, możemy teraz tu się z tymi bambikami pobawić. Ayutthaya, a ci mają sojusze z Pasai. Możemy tu wlecieć na pełnej. Yy, I w sumie to zrobimy. Yy, halo, flota transportowa. Halo, halo, flota transportowa. Daj mnie tą armię. Dziękuję. Chodźcie, chodźcie. Po, po, powalczymy, powalczymy gdzie indziej. Za dużo już tutaj nas było. Ehm, czekajcie, autonomię trzeba busnąć w podbitych prowincjach. Mm, cyk, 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 cyk. Okej, dobra, autonomia podbijana. Kiedy mi się kończy trus z Orissą? Trus z Orissą mi się kończy... O kurwa, za cztery lata. W cztery lata wyrąbię się, wy, wyrąbię się, wyrobię się tam z wojną. Mm. Afganistan, Delhi, Mewar. Bo jak Orissa wejdzie w, w koalicję razem z Delhi, to będzie trochę niewesoło. Dobra, to są małe gówniaki, szybko to zrobimy. Ram, pam, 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 że tak powiem. Dobra, go, lecimy. Go, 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 streszcza się panowie. Lo, lo, lo. Dawaj jeszcze tą jedną armię. Na szybkości to zrobimy. Wierzę, uda się. Jeszcze przed końcem tego odcinka po, po, podbijemy i tam wszystko. Mówię wam, tak będzie, zaufajcie mi. Ty, a ta kolonia w R P A się robi, czy się nie robi? Robi się, ale tak wolno, powoli się robi. Tu jeszcze nie widać ani, ani Portugalczyków, ani Hiszpanów. Dobrze, dobrze, dobrze. Na razie wybrzeże Afryki Zachodniej jest bezpieczne. O, kawę będziemy robić bardzo ładnie. W ogóle wy macie taki sam kolor jak my. Mylicie się, trzeba was podbić. Eee, wrzuć tu drugi stack. W sumie możesz już włączyć utrzymanie armii. Musimy też powoli zacząć myśleć o flocie. <laughs> O, coś mała ta nasza flota. E, o, dwa base production. O, i ci poszli. Wy jesteście... A, wy jesteście muslim. A wy nawracaliście prowincję, czy nie? Nie, no to wszystko jest Hindu. Tak, Hindu to wszystko jest. Tu jest dopiero... Po co, co, jak te bunty tu... A, bo im kraj chcą nawrócić. A. Ty, a nie chcecie... Gdzie ja mam prowincję? Tu nie chcecie się wybrać albo na Malediwy? Nie, Malediwy są nasze. Okej. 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 Dobra, przerzuć jeszcze pozostały stack. I machniemy. O, możesz skorować kolejną prowincję. Nice. Jak to się rozprzestrzenia? dziewięćdziesiąt. No coraz więcej prowincji, coraz taniej będzie. No tysiąc dukatów, nie wiem, czy ja chcę wydać tysiąc dukatów na to. Czy ja chcę trzymać sojusz z Malwą? Yy...
No, <laughs> odpowiedziało się samo, czy chcemy. Ej, ktoś chce być moim sojusznikiem? Yy, uuu. I. I. I nie, ale ty, to, ta, ta, ha, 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 ja jest ciekawa. Ty, go ziomek. My się, my się kiedyś na rywalu mieliśmy, nie? Dawne dzieje. Pa, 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 co ja teraz będę robił? W ogóle wszyscy mnie tu kochają. <laughs> Jeszcze nie wiedzą o moim imperializmie. Nie, Pasaj nie odpowie, dlaczego? Nie, to miał być genialny plan, żeby Pasajów pokonać przy okazji. Ale w sumie wy nie macie innych sojuszników, więc was można też przeatakować. Ja was sklejmowałem, ja was nie sklejmowałem. Błąd. Błąd i to duży. Dobra, więc w sumie tylko zgromadziłem dwie armie, żeby jedną prowincję podbić. No to nieźle. Okej. Serio myślałem, że... No nie, halo. Bengluklu może być base tax. Ty jesteś... O kurwa, ci już jest, są trybutariuszami Mingu, no i tu już trzeba będzie kombinować. Ayutthaya też jest, Pegu już nie jest, nie, nie. Ty nawet jesteś trybutariuszem Mingu? Nie wiem, a wy jesteś... A czekaj. A Mingu, dobra, a ty? Masz sojusz z Ayutthają? Hmm. Pokomplikowały się sprawy. Te Kutaje i te inne rzeczy. My chcemy Royal Marriage, tak, my się kochajmy. osiem tysięcy na wyspie. Odpaliła się reformacja. Ming sobie odpalił złotą erę. <laughs> Fajnie, dobrze wiedzieć. Eee, co my tu mamy? To można było osiągnąć. My chyba nie możemy nawracać, nie? Siłą krajów. Nie możemy chyba. Eee, tego szybko nie zrobimy i nawrócenie czterech prowincji jest do zrobienia. Tego nie zrobimy na razie i tego też nie zrobimy. Nie możemy się zmienić na, <laughs> na, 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 na protestantów. Sorry, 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 sorry. Nie da się, nie da się. Nie. Kaj ta instytucja jest, bo bym już zaczął sobie rzeczy boostować. Ty już trzecia prowincja, tysiąc. O! No i tak to jest, jak ma się ogromny kraj, bo już mamy duży w sumie kraj. A nie mamy tego. A nie mamy Innovative Ideas. Tu zaraz będzie, patrzcie, dziewięćdziesiąt dziewięć i dziesięć. I, i kurwa, dajesz! I jest prezent. I ile teraz? Co? Czekaj, co? Kolonie raided. What? Bunty macie, palenburskie. Mm. Ja tu się nie wbiję, bo flota blokuje, nie? A tak mamy tylko osiemdziesiąt pięć warscora, no nieźle. Czy ta prowincja coś znaczy? Ma mieć.
Ech, nie spisujemy tak. A nie, spisujemy. <laughs> Okej, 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 siema. Siema. Okej, czy ja chcę jeszcze Pasajów przeatakować? No chciałem Pasajów przeatakować. Overextension. E, tam siedemdziesiąt osiem overextension. Ja bym przeatakował tych Pasajów, tylko problem jest taki, że ja claimów na nich nie mam, okazało się. I to, i to, to, jest, to jest największy problem. To jest największy problem, że my nie mamy jak się tam dostać na razie. Yy, Multany, wycofaj dyplomatę. Machnij tu claimika. O! Kolonia powstała. Kolonia nad Hosie powstała. Ym, złapiesz tu kolonię? Mm, kurde, tak niewiele brakuje. A tutaj? A ja nie mam w ogóle kolonisty do wysłania. No nieźle. Yy, daj mnie tego agenta. Daj te trzy statki transportowe, bo tu trzeba będzie flotę zmontować i ją wysłać. Naprawdę tak niewiele brakuje. To jest Święta Helena? Ta, Święta Helena, dobrze mówię. Trade range, to by nam nawet nie dało. Tu możemy wysłać. Znaczy w sumie przydałoby się tą prowincję skolonizować, bo to jest Cape i to jest centrum handlowe. A na razie chodźmy tu. Złapiemy jeszcze Świętą Helenę i dokolonizujemy ten pasek do końca R P A, żeby tu nic mi nie wbiło. Jaki jest plan? Dobra, go, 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 kolonizacjonem. Tylko czy, czy oni zdążą tam dopłynąć, zanim mi te bandyty kolonie poniszczą? Exploruj, cyk. Czekamy, aż się zrobi claiming na Pasajów. Daj trzy tysiące. Załadujcie się na okręty. To są te okręty, cyk. Płyńcie na razie tutaj, żebyście mi po drodze nie zginęli. Dobra, skoruj. Bum, cyk, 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 nice. Nice, nice. Co my potrzebujemy, żeby Indię stworzyć? Nie, żebym chciał od razu Indię tworzyć, ale, ale no tak się pytam. E, potrzebujemy od Sindu prowincji, od tego gówniaka, od Delhi potrzebujemy, e, od Delhi potrzebujemy i w sumie, ej, w sumie niewiele potrzebujemy już. Cholipka, to jest do zrobienia. To jest bardzo do zrobienia i to mi się podoba. Eee, jak tam instytucja? tysiąc dziewięćset. Czy, czy to mi się wydaje, czy to rośnie z każdą chwilą? Co to ma być? Przed chwilą było tysiąc siedemdziesiąt, teraz jest prawie już tysiąc sto z powrotem, a te prowincje się rozszerzają. Kurwa, czuję się oszukany. Czuję się oszukany. O nie, bo... No i zarąbiście. I po kolonii. Zawsze to samo, zawsze to samo, no. Bandyty judaszowe. Tak, wiem, że to zniszczyliście. Czekałem, żebyście to zniszczyli, żeby moja armia się nie desantowała na prowincję. O, mogę wprowadzić instytucję. Tylko pytanie, czy my chcemy teraz wprowadzać tę instytucję? Chyba chcemy, nie? Czy czekamy jeszcze? Eee, go Pasajowie, póki nie macie żadnych ofensywnych sojuszów. Okej, go, go. Dobra, wprowadzamy. Eee, jakie technologie mamy do przyjęcia? Administracyjną tylko. No i byśmy mogli sobie wybrać drugi ideas.
Oh, prowadź. Nie wiem, czy nie za wcześnie, czy może trzeba było czekać, ale trudno. Dobra. E, I teraz tak. E, <laughs> kiedy przyjęliśmy kolonializm przed Francją, przed Ottomanem, <laughs> tylko Kastylia przyjęła kolonializm. Ming to jeszcze renesansu nawet. O Boże, my jesteśmy pierwszym Great Powerem. Polska się załapała na Great Powerów. Jak te renesansy? No dalej już renesans przyjęło dzięki nam. Nie da się ukryć. A, a, a wiecie, my jesteśmy strażnikami renesansu. Tam, gdzie jest renesans, to trzeba bronić renesansu. Ej, tu też się renesansy dopch... A, bo tu była prowincja i przez to przeszło. Okej, spoko, spoko. Po, poznali wynalazki Da Vinciego. Ech, bandyty. Bandyty judaszowe. Desantujesz tą armię? Desantowałeś. Dobra, daj te statki transportowe. Wrzuć je tu. Mm, wy się pozbądźcie tubylców. Pozbyłeś się. Pozbądź się ich do końca. Nie wiem, czy nie powinienem latać pięciotysięcznym stakiem tutaj, żeby na raz ich może ciągnęli. Eee, eksploruj dalej, zobaczymy, jak daleko dolecieli Europejczycy. Tu możemy w sumie to odpalić. I byśmy skończyli pierwszy ideas. No i teraz pytanie, czy my lecimy full kolonizacja, bo w sumie stać nas. No ale jakbyśmy wzięli sobie, nie wiem, quantity, defensywne, nawet humanistyczne by pomogły, trade by było spoko. Mm. Dobra, weźmy, lećmy w tą kolonizację, go, zatraćmy się tam już po wsze czasy. Yy, czy ja tu miałem wojnę powiedzieć? Miałem wojnę powiedzieć. Go total, mam nadzieję, że te gówniaki dadzą prawo przemarszu. Go totalen Krieg radikale und to, ta, ta, ta. Dacie prawo przemarszu? Halo, gówniaki? Gówniaki. Dziękuję. Ja, totalen Krieg, więcej handlu, ja. A nie mogę przejść. Postaw się tu. Go. Go, potem tego... Nie, czekaj, ja muszę do Orisy. Fuck, trzeba do Orisy. Kiedy Delhi się tru skończy? Tru... Skończył się. Shit. Eee. No, tu już jest koalicyjnie i to mocno. Jak to walnie, to i do raz. Shit, nie, nie wiem, czy nie zachciwie, nie zachciwie. Eee, trzeba szybciutko skończyć tą wojnę, szybciutko. A właśnie, czekajcie, trzeba podbić autonomię w tych zajętych nowych prowincjach. No właśnie. W jakiej w ogóle jesteście? To są muzułmanie, nie? O, shit. No niedobrze. Ej, czy wy w ogóle macie armię? Tak z ciekawości. Jakąś armię macie. <laughs> Ale macie też dwanaście tysięcy buntowników, którzy stanowią waszą armię. O rany. Kurde, nie wiem, czy nawet nie zrobię tak, że nie powiem wojnę Oriście. O kurwa, gwarancja przez Delhi, ale ty masz sojuszników. Sojuszników, do którego nie mam zasięgu. Hmm, powiedz, że ty sklejmowałeś ich. Halo, kurwa, jak to się robiło? Zrób tak, zrób tak. Te prowincje mnie interesują. E, ustaw go na rywala.
Hostile, może mój gówniak go sklejmuje. Tak, no czemu Delhi gwarantuje Orissę? To bardzo komplikuje sprawę. To niesamowicie komplikuje sprawę. Malwa, Bengal, Multan, Sindh. Trochę się pokomplikowało, nie da się ukryć. Gwarancja od Singu, Mewar. To kurwa, to Delhi wszędzie ma sojusze anty mnie. No tu, tu, tu ewidentnie szykuje się wojna. Ewidentnie szykuje się wojna z tym Delhi. Boję się, boję się. No, trus z Orissą się skończył. Zaczną robić koalicję? O, ba, ba, bardzo fajny evencik, ba, bardzo fajny evencik. Lubię takie evenciki. Kurwa. Cholipka. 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 Ym... Cholipka. <laughs> Wiedziałem, że to tak się skończy. Wiedziałem, po prostu wiedziałem. A śmiałem się z overextension na początku odcinka. Śmiałem się. Mówiliście, nie, po co, po co. Militarne jakby co możemy przyjąć do przodu jedną. Mamy potężną Ayutthaya, która... O, sporo ma armii. Hmm. No dobra, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, no. Zawsze możemy sobie Pegu podbić. Z czym ty masz sojusz? Tak, Sangiem. O kurwa, duże to. Zawsze możemy przyatakować... Ej, ja w sumie to jest moje? To jest moje, ja mogę tych gówniaków atakować. Lanaty. Ty, no my możemy się wbijać w te, w Birmę i Wietnamy, Kambodżę, spokojnie. A tam ci z koalicją im przejdzie. Dobra, go. Warscora potrzeba więcej. Lecisz. Czekaj, czy ktoś z was ma do Siege'a? Nie masz do Siege'a? Nie masz do Siege'a, no zajebiście. Dobra, ale wiecie co? Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek górę, soczysty komentarz. E, ewentualne <laughs> koalicje w jutrzejszym odcinku. E, mm. O, jeszcze tylko zobaczmy, co... Ej, do, dopiero tu są Europejczycy i tu są Europejczycy. Oni jeszcze w ogóle Afryki nie zaczęli kolonizować. O Jezus. O Jezus. Ciekawe, jak w Amerykę poszli. Tu ich nie ma, tu są. Tu są. Tu są Hiszpanie chyba, albo to jest jakieś lokalne plemię Indiańców, ale no, ciężko określić. Maroko jeszcze żyje. O, jest, ty, widać! <clears throat> Widać bandytów. Widać bandytów. Co tu się dzieje? Prowansja, Kastylia, sojusz walczą z Marokiem Ottomanem, no to niezła wojna. Y, mają kolonię, Karaibas. Karaiby zaczęli kolonizować, a ci mają Aragon, Nawara, Naples, czyli zgadza się, Austria, Portugalia. Y, Trasztamarowie rządzą, Awisowie rządzą. Exploration Expansion klasycznie. Exploration Expansion klasycznie. <laughs> Dobra, łapek w górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się, na razie.